Wspólną biesiadą przy obficie zastawionych stołach zwieńczyli sobotni wieczór mieszkańcy Stobca w gminie Iwaniska. Udane spotkanie odbyło się w budynku po dawnej szkole podstawowej, który doczeka się już niedługo wyczekiwanego remontu. Modernizację budynku uda się zrealizować w dużej mierze dzięki pozyskanym przez gminę środkom z lokalnej grupy działania Stowarzyszenie Rozwoju Wsi Świętokrzyskiej w Łagowie. Taką dobrą informację na sobotnie spotkanie z mieszkańcami Stobca przywiózł ze sobą burmistrz Iwanisk Marek Staniek, który przyznał, że mieszkańcy swoją działalnością zasługują, aby mieć miejsce spotkań na miarę XXI wieku.
Będzie w przyszłym roku remontowany budynek z lokalnej grupy działania Łagów. To jest środki pochodzą z programu rozwoju obszarów wiejskich. Około 600 tysięcy. Będą wymienione okna, będzie elewacja zewnętrzna, będzie centralne ogrzewanie, będą łazienki. Także mieszkańcy tutaj myślę, że zasługują na to ze Stobca, bo społeczeństwo jest bardzo obywatelskie. Prężnie działa w Stobcu jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej, działa prężnie koło gospodyń wiejskich. Jak wspomniałem, radny, który kilka kadencji jest tutaj, pan sołtys tutaj z Radą Sołecką, także to otoczenie szkoły wygląda bardzo pięknie, bo dbają o to, z czego się bardzo cieszę. Dlatego to społeczeństwo i tutaj zasługuje na to, aby tę szkołę tutaj wyremontować.
Budynek dawnej szkoły podstawowej w Stobcu powstał w latach 60. Został wybudowany przez mieszkańców w czynie społecznym. Przez wiele lat służył mieszkańcom. Jak przyznał radny miasta i gminy Iwaniska, Sylwester Harymski, skrystalizowały się nareszcie plany o jego remoncie, aby również teraz budynek służył lokalnej społeczności.
Bardzo się cieszę, że skrystalizowały się już plany dotyczące remontu tego budynku po byłej szkole podstawowej. Większość ludzi, którzy dzisiaj uczestniczą, mieszkańców, którzy dzisiaj uczestniczą w tym spotkaniu, darzy bardzo dużym sentymentem ten budynek, dlatego że ten budynek został wybudowany w latach 60. Przez naszych ojców, dziadków i tak naprawdę został ten budynek wyremontowany w ramach tak zwanego czynu społecznego. Także myślę, że trzeba ten budynek doprowadzić do stanu, w którym następne pokolenia będą miały z niego korzyść, będzie im służył.
Obecnie budynek nie wygląda zachęcająco, aby się w nim spotykać, jednak ma to się zmienić. Burmistrz Marek Staniek chce, aby to miejsce zaczęło przyciągać mieszkańców i ich integrować. Dlatego po remoncie ma w budynku po dawnej szkole podstawowej powstać filia biblioteki z czytelnią oraz klub, gdzie mieszkańcy Stobca i sąsiednich miejscowości będą mogli się spotykać.
W tej szkole będzie tutaj klub. Myślę, że z etatem może zrobimy też bibliotekę, filię, bo chcę też, mówiliśmy o Woli Jastrzębskiej, ale myślę, że w Stobcu też filię biblioteki, klub zrobimy. Także z jednym etatem tutaj, żeby to społeczeństwo, które też potrzebuje tej kultury na wsi, nie tylko tych multimediów, telewizji, ale myślę, że przeczytać książkę i spotykać się razem, bo najważniejsza jest, myślę, że to spotykanie jest razem człowieka z człowiekiem, jak dzisiejsza ta uroczystość jest.
Po remoncie w budynku ma być również świetlica, a swoje miejsce ma tutaj znaleźć również prężnie działające koło gospodyń wiejskich w Stobcu.
Na czym nam zależy, żeby była przepiękna świetlica do spotkań, żeby mogły się odbywać, to już tak jak pan burmistrz mówił, wszystkie spotkania związane ze świętami i nie tylko, żeby koło gospodyń wiejskich, które tutaj tak prężnie działo, miało swoje pomieszczenia. A jeżeli chodzi o sprzęt, posiadają.
Z pomieszczenia dla KGW cieszy się pani Aneta Fitowska, przewodnicząca organizacji w Stobcu. Jak przyznała, dotychczasowe warunki dla działalności KGW nie były wystarczająco dobre.
Cały czas mamy na to liczymy, ponieważ no, warunki tutaj są jakie widać. Nasza kuchnia też jest mała, ciasna. Naprawdę musimy się tu prężyć, żeby cokolwiek przygotować, jak na przykład na taką imprezę jak dzisiaj.
Cieszycie się z tego, że będzie tutaj miejsce dla waszych spotkań, dla rodzin całych, dla mieszkańców Stobca?
Oczywiście, że się bardzo cieszymy, bo my to bardzo często się spotykamy z dzieciakami na placu zabaw, który też zawdzięczamy panu burmistrzowi. I teraz jeśli tu będzie modernizacja w tym budynku, myślę, że będzie jeszcze więcej takich spotkań, częściej i więcej ludzi jeszcze będzie mogło tutaj przebywać.
Panie z KGW na sobotnią biesiadę przygotowały same pyszności. Były m.in. pierogi, chlebek czosnkowy, strogonów i smakowite przystawki. Na stołach nie zabrakło również domowych ciast i swojskich wędlin. Organizatorzy spotkania zadbali o to, aby nikt się w trakcie biesiady nie nudził. Była muzyka na żywo, dzięki której parkiet zapełnił się od razu. Dodatkowo artystycznie spotkanie w Stobcu umilili swoim występem uczniowie z publicznej szkoły podstawowej w Iwaniskach. Katarzyna Kaszluga, STV Info.